No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3. Ze mną potężny Edvin,
Siema.
który nie zrobi żadnej jednostki przez 10 minut, oraz potężny Jasiłku,
Siema.
który zagra potężną Strati. Edvin, jesteś?
Jestem, no.
Ale ty masz demona, Jasiłku.
Jasiłek strollował chat.
Jasiłku, ty masz demona, bo ty masz harpie i musisz robić te harpie na orka i zarazę.
Ej, ale my mieliśmy po lewej grać. Dlaczego kurwa mamy prawą stronę?
Właśnie nie wiem, ale ja wolę prawą.
Kurwa oddać lewą.
My lewa.
Lewa. Oddać lewa, nie no po coś ich kurde tego piecze. Nie lewa.
Tak losowało? Tak, bo my 3 razy lewa.
Tak. 3 razy lewa nam rzuciło. Co za kurde młoty. Jest na nagraniu, uwiecznione, jak trolują. Lobby.
Dobra, wbijać, gramy.
<laughs> S i cesarz też muszę zrobić.
<laughs>
Ale ja zrobię S i giermek.
Nie, to jest opuszcza.
Jasiłku, robisz tak. Aha, HBL też ma demona.
Nie ma, Masrati, tylko jest z młotem.
Nie.
A, to robisz same impy na wężoludów i zmory na kapłanów. Zajmujesz środek, a potem robisz harpie i wysyłasz je na górę.
Nie, no robisz impy i zmory na początku, potem robisz harpie i demony.
O!
Czaisz bazę?
Dobra, czekaj jeszcze raz powtórz, bo was nie słuchałem. Powoli.
Zapisuj sobie.
No, czekaj.
Pisz R, O, B, I,
Czekaj,
<laughs>
E, I, M, P, Y.
kartka. Kartka, no.
Robisz impy i zmory, a potem robisz demony i harpie. I tyle.
I tak.
Ja bym w innej kolejności powiedział. Robisz harpie i demony.
Imp. Później robię harpię.
Jak Drake.
A kiedy stawiamy ten fortecę swoją, Tiera?
Tiera na początku.
Jeszcze bohatera dobrego zrób, basiaczku.
A jakiego się bohatera robi?
8.
Normalnego.
8 kupiec.
No. 8 kupiec?
18 Intel. 18 Intel.
14 kryształ.
Ty, ale skąd taki procesor kupię?
<laughs>
Nie ma Intela 18, coś nie prankujesz mnie.
Ale troll.
Ej, ale ja tu mam tylko opcję, żeby tego Radeona kupić.
Wężoludy są odporne na sieczne.
A co z tego?
No to skontruję jego wilczych.
13 szlifier kamieni, to jest to.
Jakich wilczych?
Od orka.
Czy on będzie robił samych snajperów i wodzów i jakieś inne useless shit?
Imp, harpia, demon. Jeszcze demon.
Wilczy, przecież nikt normalny nie gra pod wilczych.
Cholera. Nie wiem, czy dam radę, za dużo podpunktów jest w tym planie.
Stary, to jest easy giera, tylko nie daj się zraszować.
A dlaczego koszmary nie są nazwane zmorami, tak jak powinno być? Kiedy zmora to koszmar.
Nie wiem. Kto normalny gra na polskiej wersji?
Ja.
O kurde.
Znaczy ja nie jestem normalny, to czekaj, to nikt.
A, no właśnie. <laughs> Nie no, robisz normalnie jednochy.
Cholera.
Na początek tylko nie rób żadnych tych pajacerskich kosiarzy ani sukubów, bo są useless.
O.
Jak zobaczymy jakiegoś sukuba lub kosiarza, to
Jak to useless?
Nie.
wychodzimy z gry.
No, jak zobaczę kosiarza, to
I w
Dobra, czekaj.
wychodzę z gry.
momencie zostajesz teleportowany do WH Patcha.
Tak.
Kosiarz.
Kosiarze plus 10 obrażeń.
Tutaj. Na pierwszym miejscu kosiarz ma być.
Jak zrobisz kosiarza, to się pojawia w twojej głowie głos Jory, taki Zordon, i cię teleportuje do Zordona.
I <laughs>
<laughs> Nie.
Pojawia się głos Jory harpie? Ble. Stary, po co harpie, jak wszystko można wymikrować kosiarzami?
Nie, tylko ja nie chcę kolejnego głosu w głowie, litości.
Kurwa, grę wyjebało? Co jest?
No nie. Jest już giera. Co, reset?
Nie.
Nie.
To już.
Ale wolałem być z tej drugiej strony, bo bym sobie wypełnił 3 kamienie. Ej, to jest mapa bez wież w bazie.
To, bo to są stare Great Lakes.
A czemu? One są bez sensu.
Więc jest kaplica chyba.
No jest, ale oni pewnie wyłączyli.
Nareszcie. Co to się wypełniało? Chyba kryształ, z tego co pamiętam.
Dwa kamienie!
No, może dwa kamienie i kryształ.
Kamień? Łota siet.
Baśniaczku.
Fy, ty, fy. Co oni mi mówią?
Baśniaczku, nie troluj.
Skam jak chuj.
Dobra, niech będzie ten wasz ten. Dajmy więcej.
Potrzebujesz więcej kamieni.
You need more Vespin gas. Dajcie Wespanów.
Dlatego się wypełnia 3 kamienie.
Potrzebujesz więcej metalu.
Potrzebujesz więcej metalu.
To ja też, no. Kurde, Cinek na srace to dobry. Wygrał 1 na 1 na Artura.
Nie, to było na Undeadzie.
Na srace też.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Ej, no wyłączyli, no. No nie dadzą pograć.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Nie dadzą pograć for fun.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Coś tu Hero zaraz padnie. Aro.
Aro troluje. Przysięgam.
Aro się chce Hero wyjebać.
No już 3 potki zużył.
4.
Aro troluje.
No.
Kurwa, które to się te bufy robiły? A nie mogę przekształcać i forsować przekształcenia.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
A teraz mogę.
Ale lagi, ja pierdzielę. Ale go teraz przeteleportowało. What now?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
What now?
Gule u góry.
Też tak sądzę, no.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
A on gra pod Rasha normalnie, nieumarły kupiec. Trzeba zaś wybronić Rasha.
Zaatakowane.
Just wybroń się, jakby to powiedział mentor Cinka.
<laughs> Ale kurde, przegoniony. Następnym razem to kurde do przedszkola z takimi zagrywkami może się Arek, kurde.
Dobrze, Jasiłku.
Dokładnie, a Jalarek jest na środku.
A to na kogo ja gram?
Nie wiem. <laughs>
<laughs> Nobem jest. Jak ja już go na środku pokonuję, to jest giga nobem.
Dobra, robię jeźdźców, żeby wybronić tego Rasha.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Odporność na czany. Kurwa, nie pamiętam, które buffy się robiło. Robię wszystkie tak dla pewności. <laughs>
Ta, raż w górę, same gule u góry.
Tak przypuszczam.
Czyli muszę wypełnić ogniem wieżę.
Musisz się wybronić, baśniaczku. Kurde, jest problem z goldem. Co chyba 3 złota wypełnię.
Dobra, co mam dalej robić, jak robię impy?
I zmory.
A miałem zrobić kosiarzy, czekaj.
Nie, miałeś nie robić kosiarzy, baśniaczku, nie.
Jak to nie? Dajcie tego kryształu, proszę.
Chyba będą się wbijać
Ładnie.
Masz.
zaraz.
Proszę, dajcie kryształu.
No masz, masz, baśniaczku.
O,
Kurwa.
Wbijają się chyba.
dziękuję. Już mam.
Nie no już?
Gdzie?
Nie, no to jakieś gówno jest.
Nie, to tym to se mogą, wiesz, co zrobić.
No, wybronisz się, baśniaczku Cinkowski.
Nie będę mówił. Bez przesady. Dobra, do złota teraz. Pójdziecie.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Ukaż mnie, panie.
Panie?
Panie?
Kurde, brakuje mi krychy, za dużo ci dałem. Ma ktoś...
Ty, kurwa mać, ale odjebałem. Przez przypadek zacząłem budować budynek za blisko tego
A, ja jeszcze bardziej odjebałem.
strażnika. I mi tego, zjadło budowniczego przez to. Dobra.
Dobra, nie będą się wbijać na tej górze, nie?
No nie wiem, wyskautuję.
Na dole też nic raczej nie zrobią.
Ale ork z środkiem to będzie cienko ze mną.
Nie. Wystarczy, że będziemy mieli harpie w odpowiednim momencie.
Raszuj te harpie właśnie, żeby szamani nas nie rozbili.
Dół jest spoko, no. Zmory, już możesz przestać robić te impy i iść w te 4.
No jeszcze dopiero te trzy.
I zrobić te buff... Tak, wiem.
To daj mi tego, kryształ, jak mam tego.
Nie, no jest przypał z kryształem.
No to nie zrobię, jak nie dostanę kryształu.
Kurde, no to odkolejkuj te shity.
A, no tutaj są jeszcze shity w jednej jamie. To już zmory się same robią.
Baśniaczku. Może tak być, no.
Wszystkie demony produkuje się szybciej, to bym chciał.
Tak, i później jest buff, że taniej.
Wchodzą, wchodzą!
Mam przyjść, czy nie?
Nie wiem, czy będzie trzeba. Aro się wyjebał hero.
Pierdolisz.
Tak.
Ale jaja. Plus 3 do szybkości koszmarów.
Dobra, bronimy tej góry.
Twoje badania zostały zaatakowane.
Z jakiego budynku się robiło tych przywo?
Z wieży przywołań, ale musisz ją mieć na trzecim poziomie.
Czyli z tego budynku, dobra. Kurwa, nie zakolejkowałem sobie tego na kryształ, na tym. <laughs> Dajcie kryształ jeszcze.
No bo nikt nie raczył poinformować. Ja nie mam kamienia strasznie i to mnie irytuje.
Mogę ci dać 500, ale daj mi kryształ.
No dam ci 200 masz. Bo tyle mam.
Poczekaj, odkolejkuję sobie wszystkie zmory i zrobię...
Znów będą wchodzić kolejną partią. Wchodzą, wchodzą. Wchodzą z kapłanami, Edwin.
Kurde. Czekaj, no to doślij tym baśniaczkiem demonowskim na górę.
Mówisz? Dobra, lecę.
Doślij koniecznie, bo nas rozjebią.
Lecę impami.
Kurwa, nie mogę mu poshiftować tych snajperów. Ej, wyjaśnił mnie, weź podlecz tych jeźdźców pajacerskich.
Lecę na górę.
Doślij i robimy im kontrę na górze.
No jestem tutaj już tymi
Metalu
No to dawaj na
impami.
potrzebuję ze 100.
górę. Nie mam metalu.
Dam ci zaraz, dam ci zaraz.
Mam zupełne zero metalu. Jak widzisz, robię
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
O, odbijamy, odbijamy, bo Jasiłek jest.
samych jeźdźców. No to odbijamy, to dawaj.
Impami. Stoisz. Na razie stoisz jeźdźcami.
Nie. Dawaj, dawaj, teraz te impy. Na kapłanów fokus. No, no, dawaj, dawaj. A na kapłanów! Bo moja jazda została. Dobrze. Dobrze, dawaj, dawaj, no i mówię. Ty, ale Cinek z tyłu zostałeś. No, strzelaj aimów, dobra. No, dobrze jest. Kurwa, szlamy mi zabiły tych jeźdźców.
Dobra, straciłem wszystkie impy, nieważne.
No to teraz robisz demony. Straciłeś... Nie, no nie mówi się straciłem wszystkie impy, tylko mówi się pozbyłem się limitu.
Pozbyłem się mięsa, mięsa się pozbyłem.
Tak, pozbyłeś się mięsa, bo ci blokowały limit i teraz możesz przejść do T4 dzięki temu.
Tak jest. Dobra, te 4 jest. Kurde, no nie mam krychy. Macie tutaj ten złoto.
Ciężko, ja nie mam wypełnionej jeszcze. Oczkami pajacerskimi przyszedł na górę.
Masz Cinek złoto na kapłanów.
Ej, bo mi wszystko padło.
Twoje oddziały zostały
Dobrze, mam nadzieję, że tu nie przyjdą, bo ja nie mam w ogóle armii <laughs> żadnej.
Nie no, masz dół wypełniony, więc jest spoko.
No wypełniam sobie powoli.
Jest gitara.
Plus 5 do zbroi do wszystkich demonów. Peweks, kurwa.
Dokładnie.
A potrzebuję te 5, żeby szaro, bez kitu.
Oddziały zostały
Potrzebujesz wieży przywołań na trzecim poziomie.
Portal i kaplica chaosu to się robi.
Zniszcz środek. Kurde, metalu nie mam. F4.
Ja żeby wypełnić te kopalnie na dole, muszę zniszczyć posągi?
No nie, możesz na niewidce. Możesz kameleonami na niewidce wypełniać.
Kiedy mi pomożecie na górze?
A skąd ci kameleony wezmę?
Kiedy mi pomożecie na górze, bo idą z szamanami. Harpie.
Jak mi wyjdą jednostki.
Nigdy, bo nie mam jednostek. <laughs>
Już wychodzą. Ty kurwa, gdzie jeszcze tych jeźdźców pajacerskich robię?
Tak.
A tu się robią. Won z tym. Ej, niszczy mi środek. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, baśniaczki. Łe, po co ja handel robię? Jak mam na bohaterze. Niszczą mi środek. Dobra, chodźmy tą górę.
Tak?
Taki jest plan.
Z ilu tych robić jak to się nazywa?
Odbijamy górę. Cinek rób T-Rexy.
Z ilu tych portali robić demony na razie?
Ilu cię stać? Znaczy stylu, żebyś jeszcze był w stanie robić przywo jednocześnie.
No to 4 na razie robię, ale może być za dużo.
Nie, jak już to za mało.
To co, odbijamy tą górę?
No dawaj.
Kurwa, wszystkie się wyjebały te zombiaki.
No nie, to kameleonami na niewidce wypełniasz.
A skąd ci kameleony wezmę?
Góra! Góra!
Powiedz
No
Jasiłku!
mi, skąd wezmę?
przecież...
Jasiłku, nie krzycz, zagłuszasz.
A bo ty grasz demonem, Cinek gra sraką.
Ja pierdolę, skąd ci wezmę kameleony?
Góra, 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 Edwin, góra.
No to chodź. Jak Edwin? Stary, to ty nie atakujesz.
<clears throat> Moje szkielety się biją, Edwin z tyłu.
Nie, ja wjeżdżam grabami.
Zakończone.
Tu nie ma szamanów. Wyjebało. No a mam nadzieję, że wyszli, a nie, że ich wyjebało. Bo to by mnie strasznie zirytowało, jakby kolejną grę kogoś crashowało.
No ja mówiłem, żeby Mati naprawił pasza, ale nie.
Wszystko jest w porządku, to my mamy problem. O, atakują mnie.
Tak.
To dobrze, to bot atakuje. Cinek ciebie też wyjebało?
Nie, ja niszczę górę.
A to dobry jesteś, kurde, ty.
To jest ważniejsze.
Ja nawet nie zwróciłem uwagi. Wiem. Masz rację. We right. Ej, zaraza pomaga.
A kogo wywaliło?
Znaczy nie wiem, czy wywaliło. Hubble opuścił grę. To ja mam tu jeszcze pajacerskich jeźdźców. Idę ci pomóc pajacerskimi jeźdźcami na dole.
Teraz mi się bohater wypierdoli. A to bot jest w sumie.
A, ty idziesz tymi grabami, dobra.
Mam te... Mam podexpy dla demonów.
Bohater został zabity.
Itemek. Dobra, bot się wywalił.
Dajcie mi krychy, proszę, na T5. Metalu, sorry.
Nie mam, nie mam.
Metalu i krychy potrzebuję.
Hubble chyba wyszedł.
No bo nie będę miał tego. Nie będę miał na T5. A co się równa razem?
No to odkolejkuj jakieś tam shity, które robi.
No ale krychy, nie zrobię nic za krychę. Co ja robię za krychę? Nic nie robię za krychę.
Nie no, coś musisz robić.
Nic nie robię za krychę.
Nie no jak.
Od boku ogry we mnie, Edvin. Grabię na ogry, szybko.
Idą. I szaman tam jest, to jest gorsze.
Badania.
Mam magicznego obrońcę, więc możesz sobie strzelać.
No.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie wiem po co nikt.
Nie no, dostanę jakiś kurde ten kryształ.
Masz 500.
Twoje oddziały.
No naprawdę, ja nic nie robię za kryształy, a mnie to boli.
Panie 18. 500 ci dałem. Ty no poczekaj, bo to jest podejrzane. Co ty masz za hero? 13 w krychę, no bez jaj, no.
No właśnie.
A masz dochody zrobione?
Ta.
Edvin, dosyłasz na górę?
Dobra, te 5 kliknąłem, dziękuję.
Nie wiem, zastanowię się. Jestem gotów. To pewne.
Udało się.
Dobra, trzeba trochę poshiftować, zakładam.
Badania zakończone.
Za moich braci. Jestem gotów. Jestem gotów. Zaczęło się.
Badania zakończone.
Jestem panem, uciekajcie stąd. No to chodź na tej górze, bo ja nie mam nic na budynki.
Jednego quasita potrzebuję.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
O, mam jej, poszukam jej.
Potrzebuję tak, jakichś Pegazów potrzebuję. Kurde, nie da się środka przejąć, bo ten bot zjebany tu siedzi.
Dobra, już tam idę.
Nie, no stary, ty puszuj na dole. Nie, nie mówię, że musisz przyjść, tylko po prostu ja muszę się ten...
Wróg został pokonany.
Wiesz.
O, wyjebało mi grę. A nie, dobra,
Siać.
Bo wy...
nie wyjebało, oni wyszli.
Lag był, bo wychodzili. Dobra, trzeba skończyć tego bota pajacerskiego.
No możemy wyjść tak naprawdę.
A, ja bym skończył. Bo chciałem staty zobaczyć rzeczowe.
Aha, no to dobra, to już tego.
A górny też zostawił bota?
Dawaj, demca...
O.
Nie. Nie. Ten to nie jest bot.
Harpie zrobiłem jak coś. To już wszystkie te oprócz kosiarza.
Uuu.
A czekaj, bo jeszcze kosiarze mieli być?
Ty no. Dobre te harpie, jak się giera skończyła, no ale Worf. No to...
Ale one stałe są w bazie już od 5 minut, tylko ja je przerwałem kolejkować, bo kryształu potrzebowałem.
A, nie, nie były potrzebne w ogóle.
Kryształu potrzebowałem.
Nie były do niczego potrzebne.
Nie da się grać, no, nie, póki nie naprawiam tego patcha.
No.
Nie, ale HBL chyba wyszedł.
Nie, wywaliło go, napisał.
A.
No ja dostałem takiego laga, że jeszcze chwila i bym miał Rip Bozo.
No ale... Mati nie naprawi patcha, no bo twierdzi, że to wina naszego internetu.
Na każde twoje skinienie. Dobra, są kosiarze i są sukuby. To gdzie ten Jora się pojawił?
Kurde, no stary. Zaraz zbiję, trzeba go spingować.
Biorę Jora. Proszę się wyjebać wszystkimi jednostkami, tak dla tego. Dla zasady. <clears throat> Dobra, już wystarczy. Zróbcie screena, że kosiarz i sukub latają.
<laughs> Jora SG zbaw, napisał Arek.
Masz zbyt wielu.
Kurwa, nie da się przebić przez tę wieżę. Myślałem, że się przebije pierwszym atakiem.
Dobra, ci daję na gardzie tego. Na nagę.
No, jednak wywaliło to. Znaczy to i tak była wygrana przez to, że nie mieli hero, ale...
A to tylko jeden bot został. Ten u mnie co jest.
Badania zakończone.
Panie! Wszystkie bufy mam zrobione w grze. <laughs> Totalnie nie wiedziałem, które się robi, a których nie robi. I zrobiłem wszystkie dla pewności. O, jeszcze burzę sobie wywołam.
No nie no, te do tańszych demonów przede wszystkim się robi.
Nie no, wszystkie zrobiłem.
A tych do Banisha nie trzeba robić, bo one się nie przydają.
No chyba, że grasz na demona w enemy, to wtedy się przydają.
No to i tak się nie przydają. Nie.
Czemu?
Przydają się mi ostatnio Zoro odwołał demony.
Bo
No to nie wiem jakim cudem.
no,
No bo odwołał mi te z budynku, bo grałem na 18 expa, a przywołane nie, jak zrobisz buffy.
A, no to te z budynku mogą.
No bo przywołane mają za duży level już, żeby je.
No przywołanych nie... No tak, no o to chodzi. That's the point.
Więc jedynie jak grasz na demona, no to tego buffa trzeba by zrobić.
Ja chyba nigdy nie zrobiłem. Imo to jest useless.
No ja zrobiłem. Ja zrobiłem. Nie no, ale jak masz jakiegoś tak naprawdę.
No ale ty zrobiłeś też kosiarzy.
A i sukuby.
Sukuby też jeszcze pół biedy, ale kosiarze to już trochę błąd niewybaczalny.
Ty, ale kosiarze mają sieczne, ja dam przysiąc, że oni mieli ogniste kiedyś.
Nie wiem, nie wydaje mi się tak szczerze, ale
Nie.
może na WH grałeś.
Budowle zostały zaatakowane.
Co to jest WH?
Nieważne.
Badania zakończone.
To jest alternatywny świat.
Ta, no. Tu jest wieża jeszcze.
Matrix WBC.
Pojebane.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
To przywo, Pogers. Jaki był controls do przywoływania? Ctrl D? O cholera!
Ctrl D, no.
<laughs> O cholera!
Dawaj, Ctrl D.
A wiesz, że kiedyś to skasowałem? Wszystkich przywo, Edwin?
Tak? No ja wiem, bo
No, po prostu pierdoliłem mi się kontrolsy.
To ja też skasowałem kiedyś, ale nie wszystkich, ale dużo.
Cinek też.
Ja w ogóle te przywo siedziałem w wieży, nie?
Dlatego trzeba trzymać w wieży wszystkich.
Ja skasowałem w wieży wieżę i wieża kasując się
Ja sobie kiedyś wieżę usunąłem, ty no. Ja kiedyś wieżę usunąłem sobie.
zabiła wszystkich w środku.
Ale tak było, ja usunąłem sobie wieżę.
No.
Bez kitu. Nie no, były lagi, no.
Dobra, ja robię screeny już.
Nie wiem.